Tego się spodziewaliśmy, prawda? Także nie jest to zaskoczenie. No i cóż można więcej powiedzieć? No zobaczymy, co będzie dalej. No myślę, że będzie lepiej.
Jestem zadowolony.
No, dość zaskakujące. Jeśli chodzi o chyba wielkość wygranej PiSu.
Ja jestem zadowolona.
Ciekawie, bo dla mnie nieistotne jest, kto bardzo wygrywa, istotna jest dobra robota. A więc ciekaw jestem, czy, że tak powiem, będzie to się przekładało na, że tak powiem, moje lepsze życie w państwie polskim.
Średnio, <laughs> szczerze powiem. No, nie spodziewałam się takiego wyniku.
Ja jestem zadowolona.
Jestem zaskoczony.
No taki powiedzmy średni, no, na pewno lepszy jak w tamtym roku.
Ja głosowałem na Kukiza.
No na wygranych.
Głosowałem na PSL.
Tajemnica, jak pan wie.
Ja akurat na PiS.
PiS.
Na Kukiza.
Na PiS.
Ja głosowałem na PiS, powiedzmy na pana Korby.
Proszę pana, na pewno będą zmiany. Na pewno nie będą robili tych błędów, które robiła Platforma. No i jestem naprawdę dobrej myśli i życzę im dobrze. No.
Jakieś zmiany. No na lepsze. To, co mówią, niech tak będzie. Powinni być w ogóle rozliczani z tego, co mówią.
<laughs> Moje oczekiwania, ja jestem historykiem z wykształcenia i nie są takie, że oczekuję spełnienia wszystkich obietnic. Oczekuję lepszego rządzenia.
To, co obiecywali, żeby dotrzymali słowa.
Mam taką nadzieję, że nastąpią takie zmiany gospodarcze, które polepszą już nie moje życie, ale moich dzieci, że będzie szansa, że po studiach znajdą pracę, że nie będą musieli wyjeżdżać, no i że coś się u nas zmieni. I mam nadzieję, że Orlen wróci do Płocka.
Oczywiście, żeby żyło mi się lepiej.
Żeby coś zmienił w związku z pracą, to na pewno, żeby obniżył wiek emerytalny, jeżeli by dało radę. Głównie o to mi chodziło.
To znaczy nie wiem, no moje takie pytanie, że z pustego pełnego się nie naleje. No. Sądzę, że może będzie lepsze.
Czy mam jakieś obawy? To znaczy, wie pan, boję się najbardziej tego, że zaczną się ataki PiSu, mogą wdać się w jakieś tam, nie wiem, różne układy i że zamiast odbudować tą Polskę będzie źle, po prostu będą się dalej kłócić, tak? Tego się boję, tych kłótni.
Obaw nie widzę specjalnie.
Może będzie to samo. Że nic to nie da, zmiany. I tak PiS wygrał, będzie robił swoje.
Często jest tak, że to, co mówią, to najczęściej nie jest dotrzymywane, tak?
Raczej nie. Mam nadzieję, życzę im jak najlepiej.
Że będzie gorzej niż było.
Znaczy ja wiem, no, obawiam się, żeby <clears throat> jakaś niespodzianka niedobra wyszła. No, po prostu, Że nie starczy no, na miesiąc koniec końców związać.